Cel charytatywny, ale też i chęć sprawdzenia siebie, swoich własnych możliwości. Myślę, że to jest równie duże wyzwanie jak na co dzień biznesowe.
Raz, dwa, trzy. No,
Znaczy ja myślę, że każdy z nas dostał kilka razy w życiu po mordzie, w związku z tym nie ma czego się tutaj bać.
Nie pod ręką, tu, mam, mam ci uczesać, kurwa, te loczki, dawaj.
Nasze ciało jest narzędziem, więc my musimy je używać na taki sposób, jak sami uważamy, że ma to sens i, i jak chcemy. Myślę, że każdy z nas wyobraża sobie, wizualizuje niejako ten knockout, natomiast zdajemy sobie sprawę, że na tym poziomie takim półamatorskim jest to, to niezwykle ciężko. Natomiast oczywiście będziemy się starali dopiec swojemu przeciwnikowi tak, aby zakończyć walkę przed czasem.